Garmin Venu 2 to najnowsza odsłona sportowego smartwatcha z ekranem AMOLED. Zegarek liczy pokonaną przez nas liczbę kroków, spalonych kalorii, przebyty dystans oraz poziom stresu. Zaawansowany monitoring snu pozwoli sprawdzić jakość naszego snu oraz zadbać o jego higienę. W zegarku wbudowanych zostało 25 trybów sportowych, a można dodać ich jeszcze więcej dzięki usłudze Connect IQ. Na tarczy zegarka możemy wyświetlać ćwiczenia, które chcemy wykonywać, aby w mgnieniu oka móc powtórzyć wykonywany ruch. W 2 minuty możemy dokonać pomiaru najważniejszych parametrów naszego organizmu i zapisać je na platformie treningowej, aby wykorzystać je do analizy naszych postępów. Czas działania urządzenia zależny jest od rozmiaru koperty zegarka, a może wynieść do 12 dni w trybie oszczędnego smartwatcha. Dzięki funkcji Garmin Pay możemy zapłacić za nasze zakupy w każdym terminalu zbliżeniowym. Opcja odtwarzania muzyki po podłączeniu bezpośrednio do zegarka słuchawek pozwala zostawić telefon w domu podczas treningów. Zegarek posiada możliwość przesyłania powiadomień z telefonu, abyśmy nie musieli wyciągać go z kieszeni podczas uprawiania sportów. Venu 2 dostępny jest w 6 wersjach kolorystycznych w 2 rozmiarach. Po więcej szczegółów dotyczących tego modelu zapraszamy na naszego bloga oraz filmu opisującego jego pełną funkcjonalność.